Poczucie bezpieczeństwa to jedna z podstawowych potrzeb człowieka. Jego brak powoduje niepokój oraz poczucie zagrożenia. Dlatego dzisiaj razem z Państwem sprawdzę, czy mieszkańcy Siedlec mogą i czy czują się bezpiecznie. Remont siedleckiej komendy trwał 2 lata, od 2013 do 2015 roku. Całkowity koszt inwestycji to blisko 16 milionów złotych. Co udało się za tą kwotę wyremontować?
Oba obiekty, budynek A i budynek B, zostały wyremontowane gruntownie. Oprócz tego został pobudowany pomiędzy tymi budynkami budynek łącznika, w którym w tej chwili się znajdujemy. I tutaj będzie główne wejście, jeżeli chodzi o interesantów. Oprócz tego mamy wybudowaną stację obsługi transportu dla naszych pojazdów. Są wybudowane wiaty garażowe, jak również około 200 miejsc parkingowych. To wszystko przyczyni się do tego, że jakość obsługi siedleckiej policji powinna być na dużo wyższym poziomie.
Jakie znaczenie dla bezpieczeństwa mieszkańców Siedlec miał ten remont?
Właściwa obsługa interesantów przez policję to jeden z priorytetów komendanta głównego. Jestem przekonany, że nowe warunki w sposób znaczący wpłyną na to, że jakość świadczonych usług przez policję będzie stała na najwyższym poziomie.
Znajdujemy się w pomieszczeniach recepcji, które usytuowane jest w nowo wybudowanym budynku łącznika. Tutaj również będzie znajdowało się nowoczesne stanowisko kierowania. Ono w chwili obecnej nie jest jeszcze uruchomione. Wiąże się to z tym, że aby ono funkcjonowało normalnie, muszą być tu podłączone wszystkie systemy informatyczne policji, musi tu być podłączony monitoring wizyjny miejski, który mamy na terenie Siedlec. A to wszystko wymaga czasu i oczywiście nakładów finansowych. Jesteśmy przygotowani na to, że to stanowisko zwane sercem policji ruszy w ciągu najbliższych tygodni. Tu również przy recepcji znajduje się punkt przyjęć interesantów. Chciałbym tu zaznaczyć, że każda osoba, szczególnie chodzi tu o osoby, które zostały pokrzywdzone przez przestępstwo, wykroczenie lub w jakiś inny sposób zostały naruszone ich prawa, gdy zgłasza się do policji, dotychczas musiały oczekiwać na ogólno takiej dostępnej poczekalni, gdzie przechodzili różni interesanci. Byli tam dowożeni ludzie z interwencji, zatrzymani sprawcy przestępstw. W chwili obecnej taka osoba, która zgłosi się do policji, w tym pomieszczeniu dla interesantów będzie w ciszy i spokoju mogła oczekiwać na kontakt z funkcjonariuszem który załatwi w sposób profesjonalny jej sprawę. Na drugim piętrze nowo wybudowanego łącznika znajduje się profesjonalna strzelnica, która przeznaczona jest do strzelań z broni krótkiej. Wyszkolenie strzeleckie w policji jest bardzo istotną sprawą, dlatego że broń traktowana jest jako środek przymusu bezpośredniego, ostateczny środek tego przymusu bezpośredniego i właśnie odpowiedni poziom wyszkolenia, jeżeli już dojdzie do sytuacji, gdzie ta broń palna musi być użyta przez funkcjonariusza, ma to spowodować to, że osoba, w stosunku do której została użyta broń palna, zostanie obezwładniona, a nie pozbawiona życia. Dlatego też policjanci to wyszkolenie traktują z najwyższą powagą. Oprócz policjantów Siedleckiej Komendy w najbliższym czasie z tej strzelnicy będą korzystali również funkcjonariusze z innych komend powiatowych subregionu siedleckiego, czyli Łosic, Garwolina, Sokołowa Podlaskiego i Węgrowa. Bardzo istotnym elementem w prawidłowym wykonywaniu zawodu policjanta jest kondycja fizyczna. Raz do roku wszyscy funkcjonariusze muszą zdać egzamin ze sprawności fizycznej. Są to określone normy wytrzymałościowe i aby ten egzamin można było zdać bez żadnych problemów, należy o tą kondycję fizyczną dbać przez cały rok. W chwili obecnej w komendzie mamy dwa pomieszczenia, w których znajdują się urządzenia, które pozwalają nam na bieżąco zadbać o swoją wytrzymałość, zdrowie, tężyznę fizyczną. W tym pomieszczeniu, w którym znajdujemy się obecnie, znajdują się urządzenia, które pozwalają tak jakby dbać o wytrzymałość. Natomiast w drugim pomieszczeniu znajdują się urządzenia stylowo już przeznaczone do kształtowania sylwetki i tężyzny fizycznej.
Na poziom bezpieczeństwa w mieście wpływa nie tylko sprawnie działająca policja, ale ważna jest także szybka interwencja Straży Pożarnej. Sprawdźmy, jak siedleccy strażacy dbają o bezpieczeństwo mieszkańców miasta.
Straż Pożarna w Siedlcach, słucham?
Proszę pana, mam taką informację. Chciałem zapytał, czy widzieli w Siedlce na skrzyżowaniu zderzyli się dwa pojazdy w środku prawdopodobnie.
Siedlce, tak? Siedlce, ulica Piłsudskiego.
Tak, tutaj. Tak, przy skrzyżowaniu
Proszę.
Jak wygląda wyjazd na taką interwencję Straży Pożarnej?
Typowy wyjazd związany jest z dostarczeniem informacji o zdarzeniu. Znajdujemy się teraz w pomieszczeniu Miejskiego Stanowiska Kierowania. Do tego właśnie miejsca przypływają informacje czy z numeru 112 poprzez system powiadamiania centralny z Radomia lub z telefonu alarmowego 998. Informacje przyjmuje dyżurny takiego stanowiska. To, co za mną jest, jest to całość pulpitu, z którego można korzystać podczas wzywania sił, przekazywania informacji ze zdarzenia, z miejsca zdarzenia do stanowiska kierowania przesyłane informacje, jak również do zwierzchników w Warszawie. Czyli typowe zdarzenie, jeśli jest tutaj przekazywane, dyżurny odbiera i teraz od tej sytuacji, którą jest przekazywana, od rodzaju zdarzenia, dyspozytor ma za zadanie, ten dyżurny ma za zadanie zadysponować odpowiednie pojazdy ratownicze oraz odpowiednich ludzi na miejsce zdarzenia. Po przyjęciu takiego zgłoszenia alarmuje siły i środki, tak u nas się to nazywa, czyli pojazdy i ludzi, którzy mają się udać na miejsce zdarzenia. Służy do tego też system powiadamiania, taki bezprzewodowy. Do tej pory było to wszystko na telefonach, teraz jest bezprzewodowo, przyciskiem lub w większości już teraz przechodzimy na system wspomagania decyzji, który został parę lat temu utworzony i cały czas dążymy do tego, żeby wszystkie jednostki były podpięte do tego systemu, czyli dyżurny, wpisując pojazdy na kartę zgłoszenia w systemie komputerowym tego wspomagania dowodzenia i jednocześnie te jednostki, które zostaną przesunięte na pole do akcji, są automatycznie powiadamianie o zdarzeniu.
Jakimi sprzętami ratowniczymi dysponujecie Państwo?
Tu, jak Państwo widzą, jest podstawowy sprzęt, czyli pojazd ratowniczo-gaśniczy wyposażony w zbiornik wody, zbiornik ze środkiem pianotwórczym, ponieważ drugim ze środków gaśniczych jest piana u nas, czyli po wodzie. Również ten wóz, oprócz sprzętu do podawania tej wody, do zasysania tej wody, pobierania tej wody z różnych źródeł, jest wyposażony w podstawowy sprzęt ratownictwa technicznego, nożyce do cięcia, rozpieraki hydrauliczne, również inny sprzęt hydrauliczny służący do prowadzenia działań ratownictwa m.in. drogowego, jak również podstawowy zestaw ratownictwa medycznego. Chodzi mi tutaj o deski ortopedyczne, czyli służące do ewakuacji osób poszkodowanych z pojazdów, usztywnienia ich, jak również zestaw torby medycznej, przy mocy której właśnie prowadzimy to ratownictwo kwalifikowaną pierwszą pomoc, my to tak nazywamy, czyli ratownictwo medyczne w zakresie podstawowym.
Oprócz tego sprzętu typowo pojazdów ratowniczo-gaśniczych na wyposażeniu są samochody specjalne służące już do specyficznego rodzaju prowadzonych działań, czyli m.in. drabina mechaniczna. W naszym przypadku jest to drabina mechaniczna 37-metrowa. Pozwala nam na prowadzenie ewakuacji działań przy użyciu kosza do 30 metrów, a bez użycia kosza do 37 metrów. Czyli w przypadku Siedlec wszystkie budynki wysokie, które są w zasięgu działalności i jakby pracy tej drabiny. Ponadto jest specjalny samochód ratownictwa technicznego. Jest to typowy samochód ratowniczo-techniczny. Tam nie ma wody. To tylko służy do prowadzenia działań ratowniczych na drogach, w wypadkach w ruchu drogowym, kolejowym, jak również przy katastrofach technicznych czy infrastruktury budowlanej.
Jak siedleccy strażnicy miejscy dbają o bezpieczeństwo mieszkańców?
Strażnicy realizują wiele zadań, które wpływają na poprawę bezpieczeństwa, a takie akcje, które są, że tak powiem, prowadzone codziennie, to między innymi bezpieczna droga do szkoły. Każdego dnia strażnicy na ulicach siedleckich, przy szkołach zabezpieczają to przejście dla dzieci i wydaje mi się, że w godzinach 7:30, 8, gdzie jest największe natężenie ruchu w Siedlcach, to ten czas musi być poświęcony dla uczniów, żeby rodzice się nie martwili. Natomiast, no cóż, realizujemy wiele innych zadań. Zajmujemy się, tak jak przychodzi na przykład akcja zima, czyli nie odśnieżanie, ale przewożenie osób bezdomnych do noclegowni. Są to stałe akcje, które wpływają na poprawę bezpieczeństwa naszego miasta. A również wiele, wiele innych. To jest pomoc zwierzakom, czworonogom, które gdzieś komuś zginą, które zostaną potrącone, czyli krótko mówiąc odławianie zwierząt. Ponadto oprócz stałych zadań, które realizują dyżurni, czyli przyjmują zgłoszenia i kierują patrolami, są oni również operatorami kamer monitoringu wizyjnego. I tutaj te 12 kamer, które mamy w naszym mieście, wpływają znacznie na poprawę bezpieczeństwa, ponieważ nie musimy kierować patroli w dane regiony naszego miasta, gdzie są kamery. Każda kamera to, można powiedzieć, dodatkowy funkcjonariusz, który Widzi, prawda, jakie jest zachowanie na ulicach naszego miasta.
Czyli ja rozumiem, że w sytuacji, gdzie na przykład na danej ulicy dochodzi do jakiejś bójki, to wtedy dyżurny wysyła, tak? Widzi na kamerze i wysyła.
Tak, zdecydowanie tak. Wiele jest spraw przekazywanych do policji, jeżeli na przykład te materiały będą jako dowód w sprawie, czyli prokuratura czy policja też występuje do nas, żeby zgrać dany materiał, a to pomaga im w prowadzeniu na przykład śledztwa, czyli nawet przejście jakiejś osoby, gdzie kamera nie objęła, załóżmy, bo nie mogła jej objąć, ale na przykład dany sprawca mógł się przemieszczać tymi ulicami, gdzie są kamery. W związku z powyższym nawet zabezpieczanie takich zdarzeń na monitoringu, które wpłyną później na, że tak powiem, ustalenie tego sprawcy.
Czy czuje się Pani bezpieczna w Siedlcach?
Tak.
A co wpływa na Pani bezpieczeństwo?
No i kamery, i policja, no to wszystko, w zależności w którym miejscu się znajdujemy.
Straż Miejska, policja, mieszkam na osiedlu Młynarska, także często widzę tam właśnie, że policjanci chodzą, że radiowozy jeżdżą.
Dużo monitoringu, patroli też jest bardzo dużo na mieście. To jest widoczne.
Monitoring tak, bardzo dużo daje.
No częste patrole policji.
Nie słyszałem wielu historii, jakieś napaście, nie widzę jakichś takich ludzi, którzy mogliby wyglądać groźnie.
Mieszkam na osiedlu Warszawska i czuję się spokojnie.
No monitoring na pewno, dużo widać jak jeździ Straż Miejska na zmianę z policją, ich widać na ulicach, tak? Więc myślę, że to spełnia swoją rolę.
A co wpływa na Pana poziom bezpieczeństwa tutaj w mieście? Jakie może działania miasta, służb?
Myślę, że kamery. No nie widać ich tak bardzo, ale wiem, że są.
Jak Państwo mogliście zobaczyć, Siedlce to miasto nie tylko przyjazne, ale także Siedlce to miasto, które dba o bezpieczeństwo mieszkańców. W tym odcinku Miasta dla Ciebie to już wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek.